Cześć! Witam Was na starcie Rajdu Grunwaldzkiego. Ja nazywam się Bartek Konsorski i będę dla Was prowadził relację z rajdu. A teraz komunikat dla wszystkich tych, którzy postanowili ten wyjątkowy czas spędzić przed komputerem. Nawet Wy macie okazję wziąć udział w rajdzie. Przez pięć najbliższych dni będziecie mogli odwiedzić y, wszystkie rajdowe trasy. Razem dotrzemy tam, gdzie jeszcze nikt nie dotarł i pokażemy to, czego jeszcze nikt nie widział. A teraz garść informacji. Jest to ostatni rajd grunwaldzki. Jednocześnie największy z dotychczasowych. Na ośmiu rajdowych trasach będzie prawie tysiąc sto uczestników ze wszystkich chorągwi. Dzięki czemu śmiało mogę powiedzieć, że pozdrawiam Was z największej imprezy harcerskiego lata dwa tysiące piętnastego. Znajdujemy się na trasie piątej Rajdu Grunwaldzkiego. Jest to największa trasa tegorocznego rajdu. Przyjedzie tu aż osiemnaście patroli, na razie przyjechało szesnaście i właśnie idziemy ich poznać.
Przyjechaliśmy z Chorągwi Opolskiej, Hufiec Nysa, miejscowość dokładnie Prudnik. E, tutaj już się ściemnia, prawie jesteśmy na miejscu, gdzie zaczynamy dzisiejszą trasę. Mieliśmy cztery przesiadki po drodze łącznie, e, w tym jechaliśmy na przykład Pendolino, gdzie nawet groził nam mandat.
O, może coś więcej o tym opowiesz?
E, może, może innym razem, ale wszystko odbyło się tak, że wyszliśmy z tego z twarzą e, i nawet z pieniędzmi, więc jesteśmy zadowoleni. Wyjechaliśmy od nas z miejscowości o ósmej rano, teraz jest po dziesiątej. E, No długo, długo.
Jesteśmy z Chorągwi Stołecznej, z Hufca Orłów Garwolin. Głównie jest to drużyna Szczep Adventure.
dwanaście godzin z Garwolina, no to opowiedzcie, jak to było. trzynaście.
trzynaście. No ogólnie tra- całą naszą podróż mieliśmy zaplanowaną w najdrobniejszym szczególe. Mieliśmy nawet przerwy, żeby zdążyć z jednego pociągu na drugi, z, auto, z pociągu na autobus i tak dalej. Bilety mieliśmy kupione.
To planowanych przesiadek ile było?
Cztery, dwa pociągi, dwa autobusy miały być. Miały być.
Okej, to całkiem sporo. No, no, no. Ale jak to się stało, że nie było?
Już pierwszy pociąg przyjechał nam z opóźnieniem dwudziestominutowym, ale myśleliśmy, że jeszcze się z, nim, z tym opóźnieniem damy radę, ale się okazało, że trzy stacje później musiał się pociąg zatrzymać, ponieważ skradziono nam sieć trakcyjną.
Mhm. Drużyna.
Chorągiew Mazowiecka, Hufiec Z H P Ciechanów, Szczep Drużyn Harcerskich Szaniec, dwunasta przyparafialna wielopoziomowa drużyna harcerska Feniks. Jak minęła nam podróż? Eee, to można to sklasyfikować i podzielić na parę, to, że tak powiem, podkategorii.
No.
Jedni spali, inni śpiewali, a jeszcze inni rysowali, a jeszcze inni wkurzali tych, co spali. Także zdania są na ten temat podzielone, niemniej jednak całościowo można stwierdzić, że podróż minęła nam fajnie.
I co było dalej?
Powiedzieli nam, że możemy dojechać autobusem do stacji Otwock i stamtąd miał nam zabrać pociąg.
Mhm.
Ale gdy tam dojechaliśmy, okazało się, że tego pociągu nie ma i z powrotem musimy jechać następnym autobusem, na którym nam się też, też trochę zeszło. Tym już dojechaliśmy do Warszawy, ale też dopiero na rondo Wiatraczna i z Wiatracznej musieliśmy przejechać na wschodni.
Przez co spóźniliśmy się o dziesięć minut na pociąg do Torunia, który nam uciekł. Musieliśmy przebukować bilety, czekaliśmy półtorej godziny na pociąg do Torunia.
Już za chwileczkę odbędzie się e, ognisko, z tego co mi wiadomo, i podejrzewam tutaj na rękach goszczą takie mm, tasiemki. Z tego co się zorientowaliśmy, e, e, te tasiemki e, takie jednakowego koloru mają po dwie lub trzy drużyny. Z tego co my widzieliśmy, namierzyliśmy drugą drużynę. Podejrzewam, że to będzie jakaś forma integracji e, na przednoclegu, tak żeby drużyny się zgrały, dogadały. Fajnie, żeby nawiązały się nowe znajomości.
Wsiedliśmy już ten pociąg do Torunia, dojechaliśmy do, do Torunia. Z Torunia na styk praktycznie musieliśmy jeszcze komunikacją miejską, nie spodziewaliśmy się tego, że musieliśmy jej użyć. Komunikacją miejską dojechaliśmy do dworca P K S. Stamtąd praktycznie na styk weszliśmy w autobus do, do Rypina.
O, gdyby nie było nas teraz na rajdzie, zapewne siedzielibyśmy w domach albo zajmowali się jakimś, jakimiś laickimi rzeczami.
Zapewne mm, siedziałbym w domu, bo w Bielsku właśnie była potężna burza, nie ma dostępu do prądu.
Tak, powyrywało drzewa.
Nic ciekawego, na pewno nic ciekawego.